Siemanko, z tej strony Elio Atari Retro Fan. Dzisiaj temat tak średnio związany z Atari, ale trochę powiedzmy z retro, a mianowicie stare gazetki komputerowe. Dzisiaj musiałem wejść na strych, żeby znaleźć córce w pustyni i w puszczy, bo tam będzie przerabiać w szkole. I otwierając jeden z kartonów, które tam mam gdzieś na strychu leżą, podzielone różnymi kategoriami, co tam w nich trzymam, bo ja jestem typem osoby, która ma mnóstwo przydasiów. Znalazłem właśnie w perfekcyjnym stanie te gazetki z 95 i 94 roku, głównie wobisowskie, ale też jest jeden Optimus, no i taka moja perełka, Apple Computer. Generalnie jak byłem mały i miałem jeszcze atarynkę, no i rodzice już nam obiecali, że kupią peceta, no to wiadomo, chodziłem po wszystkich Vobisach, Optimusach, Adaxach i innych sklepach, które sprzedawały składaki. No i jak odkurzacz wsysałem wszystkie jakieś tam gazetki, ulotki, które były z tymi komputerami. No żeby potem siedzieć w domu, no i jarać się tym, co będę miał, jakie są komputery takie high level, jakieś tam marzenia moje i tak dalej. No i chcę Wam dzisiaj te gazetki pokazać. Przy okazji zobaczycie, jakie <laughs> były ceny komputerów, akcesoriów, gier w 95 roku. 95 to był rok denominacji, także tutaj jedną gazetkę jeszcze mam, która operuje na milionach, a później już są w tysiącach. No miałem dzisiaj kupę radochy, jak to przeglądałem, pokazałem też Duli i za głowę się łapała, jak komputer, który ma 8 megabajtów RAMu, mógł tam kosztować 8-9 tysięcy złotych, a dzisiaj za tyle wiadomo, jaki można sprzęt kupić. No ale Zuzia ma 12 lat, więc jeszcze tak nie ogarnia tego wszystkiego, jak to technologia się pozmieniała i tak dalej, i tak dalej. No nic, nie przedłużam. Przeglądamy sobie tych kilka gazetek reklamowych. Zapraszam. Ok, to jest najstarsza gazetka, jaką znalazłem z tych gazetek reklamowych Vobisa. Jak widzicie, grudzień 94 rok. I tutaj jako pierwszy jest taki zestawik komputerowy, który wtedy był najpopularniejszy pod względem wydajności do ceny. Tutaj jest 24 920 tysięcy, bo to jeszcze przed dominacją, czyli dobra, nie chcę mi się przeliczać. Po nowemu to by było 2492 zł. No i za to dostawaliśmy procesor 40 MHz, 486, 4 MB RAMu, półmegowa karta graficzna pewnie na złączu ISA i dysk twardy 340 MB razem ze stacją dyskietek. Tutaj CD-ROMa nie było, bo to jeszcze nie były czasy, kiedy CD-ROMy były czymś standardowym.
A na dole gazetki mamy już sprzęt dla profesjonalistów. To już był Pentium 90. To był czas, kiedy właśnie Pentiumy wchodziły, ale były jeszcze przepotwornie drogie. Tutaj mamy 90 MHz, 8 MB RAMu, karta graficzna już megowa na PCI-u, półgigowy dysk twardy też w kieszeni, no i 17-calowy monitorek. No i to już kosztowało 5410 zł. To już z takiej wyższej półki był komputer. Tu też taka, no, moje wspomnienie, ciekawostka może. Jak byłem takim łebkiem, tym 12, 13, 14-letnim potem i miałem już tego peceta w 95 roku, to taka obudowa Big Tower to było totalne marzenie, bo jakoś było takie przekonanie, że im większa obudowa, tym lepszy komputer. Ja miałem MIDI Towera, a tylko jeden z moich kumpli miał Big Tower, który sięgał mu prawie, kurde, do blatu biurka. No to to robiło wow. No to musiał być mega sprzęt, jeżeli był w takiej obudowie. I marzyłem o takiej, ale no to było droższe też, a poza tym nie miałem gdzie tego za bardzo postawić. Tutaj też jest jakiś wewnętrzny test Vobisu porównujący procesory 486 i Pentium do takiego podstawowego SX25. No jak widzicie, Pentium 90 był ponad 7 razy szybszy od niego. Ja w 95 roku w maju kupiłem DX400, który był wydajnościowym odpowiednikiem Pentiuma 60, także no mój był 5 razy szybszy od tego SX25. Ok, zobaczymy, co tu dalej jeszcze jest. Na kolejnej stronie co mamy? Jeszcze jakieś też zestawy przykładowe za 2689, za 3516. Tutaj mamy monitorki, które wówczas były dostępne, 14-calowe, 15, 17-calowy. No ceny były straszne tych 17 wtedy pamiętam, bo 2123 zł za 17-calowy monitor to jakaś rzeźnia po prostu była. A później jak się pojawiły jeszcze monitory Trinitron, czyli z płaskim ekranem, no to to już była rzeźnia w ogóle cenowa i poza zasięgiem większości ludzi takie monitory były. Tutaj drukareczki, Neki, Canony, Epsony. Tutaj jakaś kolorowa, fajna Epsona i czarno-biały laser za 1599 zł po denominacji. I na końcu laptopiki. I tutaj na bazie 486 były i do wyboru były ekrany albo LCD mono, albo dual scan, albo TFT. Nie wiem, czy pamiętacie te gorsze matryce, znaczy monitory, matryce były do wyboru. Matryce tak smużyły strasznie, że jak się myszką ruszyło, no to jeszcze ślad tej myszki zostawał przez ileś tam sekundek. O, a teraz jest gazetka, którą po prostu oglądałem milion razy, która leżała na wierzchu, pamiętam, na biureczku cały czas, bo to, co tutaj zobaczyłem, jaką brałem, stacja graficzna, tą wielką wieżę z dyskiem twardym, CD-kiem, FDD-kiem i ta cena, Po prostu sprawiła, że to było totalne moje marzenie. I komputer oczywiście totalnie poza zasięgiem finansowym moich rodziców, bo mi kupili komputer za 3000, a tutaj jak widzicie 9999 cały zestaw. Ale patrzcie na to, Pentium 90, 8 MB RAMu, 540 dysku i najważniejsze 2-megowa karta graficzna Diamond Stealth z 17-calowym monitorem. A, i widzicie, tego nie zauważyłem wcześniej. Nie ma tu Windowsa 3.1 z DOSem, tylko jest OS2 Warp. Taka konkurencja, która wtedy powstawała dla Windowsa. Miałem go przez krótki czas zainstalowany, ale nie pamiętam, jak to się zakończyło z tym systemem. No, na kolejnych stronach znowu przykładowe zestawy mamy, monitorki. Tutaj jest multimedialna szampańska zabawa. To był komputer z Vobisa, który miał CD-ka standardowo i kartę dźwiękową, bo karta dźwiękowa nie była czymś, w co był wyposażony każdy komputer, więc no to już była multimedialna zabawa pełną gębą. No, głośniczki, komputer grał czymś więcej niż PC speakerem. No można było płytki wrzucać, muzyki słuchać, oglądać jakieś tam filmiki. No wypasik totalny. Tutaj też mamy przykładowe zestawiki, drukarki, no, bedery, pudełka na dyskietki. No, to by mi się strasznie przydało teraz do tego, co mam z Atari ST i 65XE, żeby było gdzie powkładać. Tutaj jest fajna tabeleczka, zobaczcie. Tu są karty graficzne. Pierwsza jest jeszcze na złączu ISA, ja taką miałem, 512 MB. Podana jest rozdzielczość, ilość kolorów dostępnych, no i cena z boku. No i tutaj największym wypasem jest za 1721 zł Micro Crystal, 4-megowa karta. Oczywiście to były karty absolutnie nie 3D, to były karty 2D tylko. I patrzcie, jakie ceny, kurczę. Tutaj mamy co? Karty dźwiękowe, jakieś podróbki Sound Blastera, chipset, na którym grają. No i tutaj jest marzenie totalne każdego chyba wtedy, Sound Blaster AV32. 8 stówek, kurde. Ale o tym marzyłem. Były takie dwie najlepsze karty, Gravis Ultrasound i Sound Blaster AV właśnie. Tutaj też mam jakieś zestawiki przykładowe. No i tyle w tej gazetce. Tutaj Wam tylko takie okładki pokażę, bo w tych gazetkach następnych generalnie jest to samo, czyli jakieś zestawy, monitory, a mam z miesiąca na miesiąc te gazetki zabierane ze sklepu Wobisowskiego, który był w Tychach na Dąbrowskiego bodajże, tak, na Dąbrowskiego. Kurde, mam to w pięknym stanie po prostu, idealnie zachowane. Tutaj już widzę gazetka, w której się pojawił komputer z Windowsem 95 z CD-kiem. Był wtedy szał na tego Windowsa.
I ostatnią z Vobisa mam Vobis Maniaka. Tutaj sobie to otworzymy, ponieważ tutaj mamy na przykład Joye razem z cenami. Ja miałem generalnie joysticki Quickshota, tu są jakieś inne, ale też widzicie, jakie są ceny. Tutaj nawet jest kierownica z pedałami. A na następnych stronach są gierki. I powiem Wam, że gry wtedy kosztowały no praktycznie tyle samo, co teraz. Ja wczoraj kupiłem córce Lego tam City coś tam, coś tam za 49 zł, taką starszą pozycję. No to tutaj za tyle były jakieś edukacyjne programy mniej więcej. Ale gry, no tak jak Ace Ventura, przygodówka była bardzo fajna. Czy Rayman, już widzicie 105, 129 zł. Mortal Kombat Trilogy 165, Wormsy 145. Czyli no, ceny się utrzymują 25 lat na gierki nowe. Patrzcie, FIFA 98, tak? Tak, FIFA 98. 155 zł. Lost Vikings 2. No ale ceny, tak jak mówię, mega duże, mega wysokie. Jak dla mnie było to poza zasięgiem, no to człowiek wiadomo wtedy piracił strasznie, bo oryginałów do PC nie miałem żadnych, powiem szczerze. Nic kompletnie. Dobra, tutaj już mamy koniec Vobisów, odłożymy to sobie na bok. I teraz dwie też takie fajne gazetki, tą najciekawszą zostawię na koniec. Jeszcze gazetka Optimusa. To samo co Vobisowska, tylko tak jakoś prościej zrobiona. Nie ma takiego wow, jeżeli chodzi o layout z samych stron i rozmieszczenie. Jest to tak bardzo prosty, no czytelny, ale bardzo prosty sposób zrobiony. Też zestawiki Optimusa, ceny, opis, co tam siedzi w środku, monitorki. Ta w ogóle gazetka wygląda, jakby dopiero z drukarni wylazła. Przeleżało tyle lat na strychu. No i perełka. Apple Computer, gwiazdka 95. Komputery, które są dziadkami tego tutaj, mojego do składania. Zobaczmy, co tu jest w tej gazetce. Tu chyba jakieś programy, gierki, pakiet oprogramowania, który rozwiąże wszystkie Twoje problemy. Mac Office, czyli konkurencja dla Microsoft Office.
A tutaj mamy zestawiki. Power Macintosh, jeszcze nie na procesorach Intela, tylko PowerPC. 75 MHz, 8 MB RAMu, 500 dysku i patrzcie, jaka cena, 6,5 tysiąca. Tutaj niedużo lepszy 7400. No, Maki były zawsze mega po prostu drogie ceny z dupy. Drukareczki Apple'a, ale tak bardzo, bardzo przypominają drukarki innej firmy. Nie chcę nic sugerować. Powerbooki. No, fajna pamiątka takiej gazetki. Kurczę, cieszę się, że to znalazłem, naprawdę. I Newton, czyli taki Palm Topic z Apple'a, który jakoś nigdy chyba rynku nie zdobył, z tego co pamiętam. Okej, wszystkie gazetki przejrzane. Naprawdę jeszcze raz powtórzę, cieszę się, że je znalazłem, cieszę się, że mam. Spakuję je z powrotem w koszulki, w jakieś pudełeczko, żeby przeleżały następne 20 lat i wtedy jak je wyciągnę, będzie jeszcze pewnie większa radość, bo to, co u nas będzie za 20 lat z techniką, to będzie pewnie jakiś totalny kosmos. Dobra, kończę. Dzięki za obejrzenie materiału. Trzymajcie się.